Hej, witajcie, z tej strony Gilathiss, zapraszam was bardzo serdecznie na kolejny odcinek z gry Roblox. Moi kochani, dzisiaj Snowballer Simulator, czyli będziemy tworzyć oczywiście śnieżki, przynajmniej tak mówi nam nazwa, czyli będziemy osobą, która będzie tworzyć, widzę, że ktoś tu tworzy ładną śnieżkę. Czy jesteś w stanie? Nie jesteś w stanie mi nic zrobić. Aha, czyli robimy małą śnieżkę, a jak będę trzymał... Czemu on? Aha, mogę też w ten sposób. Rozumiem. Aha, i na dole mam to, ile jestem... Tak, ma na dole mam to, jak, jak dużą... A mogę też tak robić? Mogę też tak robić! Robić śmigło! Wielkie śmigło, kurde, dobra, rozumiem wszystko. I po czasie też śnieg się pojawia. Dobra, rozwalmy całkowicie to, w sensie zróbmy taką wielką, wielką, wielką na razie. Na jakąś tą wspaniałą śnieżynkę. Niestety w Polsce na razie mamy dosyć kiepsko, jeśli chodzi o śnieg. Nie jesteśmy w stanie za bardzo zrobić, bo było dosłownie ze dwa dni. Przynajmniej u mnie, nie wiem jak u was. Ale jak coś, to dajcie znać. Eee... Slippery slope. Yy, dobra, na razie nie chcę, na razie chcę sprzedać. Sell snow. O, to w ten sposób znika. Już trzysta trzydzieści sześć monet na starcie oczywiście, co jest bardzo, bardzo przyjemną rzeczą. Do tego wiem, że możemy użyć kodu, który będzie pewnie w opcjach. Tak jest. Starter, który powinien dać nam tysiąc coinów. Właśnie, proszę bardzo, więc jeśli chcecie skorzystać, to proszę. Dobra. Yy. Aha, czyli mogę... Aha, dobrze, rozumiem, czyli mam jeszcze taką opcję, musimy trochę zrobić większą tą kulkę, jak ją położymy na ziemię, tak, teraz, o. Jak zrobimy kulkę, to jesteśmy też w stanie jechać w dół, nie musimy tylko sprzedawać tego wszystkiego, ale jesteśmy też w stanie zjeżdżać na dół. Nie wiem, czy te niebieskie pola dają mi coś więcej. Jak po nich chodzę, to znikają, ale czy dają mi coś realnie więcej? Ciężko stwierdzić. Również, moi drodzy, życzę wam wesołych świąt już w tym momencie, jakby nie patrzeć, a mogę też się do- dostać do jakiejś innej, do innego miejsca. Na razie chciałbym w dół polecieć. Zobaczyć, co to jestem w stanie. Release snowball. Ło! Ja mam omijać? Czy jak mam to rozumieć? Mam worki z tym rozwalać? Dobra, plus szesnaście, plus dwadzieścia jeden. Jak przywalę... Aha, ro- rozwala się, jak przywalę w niektóre rzeczy. W bombę nie mogę przywalać. Nice. dwadzieścia sześć, trzydzieści. Bonus jakiś tutaj... sześćset! O kurde, dobra, to jest sporo. Czyli w ogniska nie przywalamy, bo się rozpuścimy w teorii od razu. To jakby dosyć w miarę logiczne, ale niech będzie. <laughs> Rozwalamy sobie tu jakieś <laughs> rzeczy na naszej drodze. Nie wiem, jak to będzie miało wyglądać. To się też na, na bieżąco generuje, czy, czy, czy nie. Ale... A, nie dałem rady niestety w tamto miejsce. Plus szesnaście, czyli to jest nasz maksymalny wynik w chwili obecnej. Czyli możemy tutaj się porozwalać, ale... Aha, i dostajemy... Za wszystko w sumie dostajemy rzeczy. Czy zwykłe drzewa też mogę? A, ze zwykłe drzewa też możemy! Czyli tak naprawdę na wszystko trafiamy, tylko najwięcej dają nam prezenty, tak? Tak. Prezenty dają nam zdecydowanie najwięcej. Iglo też? Dobra, na iglo nie. pięćset sześćdziesiąt coinów zebraliśmy. Dobra, czyli w sumie wyszło podobnie, jakbym w tym czasie tutaj to robił. Niech będzie, wejdźmy sobie na górną strefę. Chciałem również przypomnieć, moi kochani, że ym, do końca grudnia lecimy z jednym odcinkiem dziennie, dwa odcinki, jeden, dwa, więc jeśli chcecie zobaczyć, oczywiście zasubskrybujcie kanał i zostawcie łapkę w górę, będzie mi bardzo, bardzo oczywiście miło. Tu jest to, tu są questy jakieś, możemy jakieś questy wziąć.
Wow, nawet sporo jest z tych questów realnie. Aha, i my idziemy w górę, zazwyczaj w dół się idzie, żeby robić progres. Tutaj idziemy w górę. Tu jest strefa trzecia, musimy uzbierać dziesięć tysięcy śniegu. Tu jest sklep. Czy tam też był sklep? Nie jestem pewien, czy tam też był sklep. Nieważne. Tu na górze jest Yeti. Aha, czyli tu będą zadania. To teraz tak, mamy sklep w takim razie, gdzie możemy kupić rękawiczki. Po co nam rękawiczki? A, to ile zbieramy na raz. Ha, ha, ha. I maksymalna wielkość nam się zwiększa. Tak, bo teraz mamy dwieście? Nie, mamy chyba sześćset. dwadzieścia pięć, dwieście, pięćset, tysiąc. A możemy na przykład dokupić trochę monet? Mm, możemy trochę dokupić monet. Możemy też kupić jakieś dziwne glutki, które nie wiem czym są, szczerze mówiąc, albo gumisie. Czym są gumisie? Nie wiem czym są gumisie. <laughs> Ale to nieważne. Kupmy sobie tak e, z, nie wiem, dwanaście tysięcy coinów w chwili obecnej, bo już widzieliśmy, jak to wszystko wygląda. E, mogę? Halo? Czy może muszę wyjść ze sklepu najpierw? <laughs> E, może, może rzeczywiście tak jest. Tak jest? Nie, nie działa to. A! Chwila, co ja zrobiłem? Nie, nie chcę kupować. Czyli to kupujemy za gumisie. Co to daje? A, bo to są skiny po prostu. A nie mogę kupować, nie można kupować pieniędzy, jest zablokowane. No okej, jakby niech będzie. Collect now at lightning speed. To kupimy sobie złote buty. Czy możemy chociaż złote buty kupić? Możemy chociaż... Aha, czyli pewnie tutaj wszystko jest poblokowane w jakiś dziwny sposób. Czyli jeśli będziemy chcieli kupić jakiegoś Game Passa realnie, to musimy go znaleźć gdzieś tutaj na, powiedzmy, miejscu, tak? Czyli pójść sobie tu i tu, tu gdzieś znaleźć. Bo inaczej nie będziemy w stanie. Dobra, podstawowe jajko kosztuje stówkę. Kupmy sobie podstawowe jajko podstawowego peta, który da nam króliczka. Niech będzie króliczek w takim razie. Yy, króliczek yy, daje nam jeden. Już mieliśmy jednego? A, już mamy dwa pety. Dobra, niech będzie. Tu jest jeszcze jakiś... A, to jest ten ekskluzywny shop. Yy, nie chciałem tego robić. Chciałem otworzyć jajko specjalne. Halo? Chyba ktoś zepsuł ewidentnie, bo nie mogę nawet kupić tego lepszego jajka. Ciekawie, bardzo ciekawie. Eee, chwila, ale czy jestem w stanie kupić na przykład Game Passy? A, jestem w stanie kupić Game Passy, wy tego nie zobaczycie, co prawda, ale jestem w stanie kupić Game Passy przez stronę. Przez, yy, przez oczywiście jak jest na strona, jak będziecie sobie link w opisie, to tam można. I teraz powinienem mieć Lightning Speed, czyli powinienem jeszcze szybciej układać. Tylko nie wiem, czy ja muszę je w sklepie założyć te buty? Chyba tak, bo one są tu. Aha, tylko będzie pokazało mi, że nie są odblokowane. Bo muszę je kupić, okej. Czyli poza tym możemy jeszcze kupić czapkę. Chwila, czy czapka jest to do założenia? Chyba nie. Chyba czapka nie jest to do <laughs> założenia. Dlaczego coś musi zawsze nie działać? Tu jest czapka, tu jest czapka. Yy, aha, yy, spawnuję gift dla wszystkich na serwerze. To raczej tak średnio. Dobra, robimy mały restart. Dobra, jesteśmy... Spo- o, już mamy buty założone. Dobra, pytanie, czy możemy kupować... Jest! Dobra, czyli tamten serwer był jakiś zbagowany totalnie. Możemy kupić te monety. Dobra, proszę bardzo, mamy trzynaście tysięcy monet w takim razie. Buty mamy już w sumie najlepsze. Tutaj one dają, dają nam, jak widzicie, szybkość chodzenia i ilość zbierania, jakieś tam efekty. Mamy efekt Gold Shock, więc nieważne.
Łopaty. One też nam zwiększają, yy, zwiększają nam też wielkość. Mm, chciałbym wydać trochę tu, trochę tu. Nie ukrywając. cztery dwieście, powiedzmy, że te za cztery dwieście sobie kupimy w chwili obecnej. Ym, I kupimy sobie jeszcze łopatę tą, na którą nas stać tak najbardziej. osiem tysięcy, niech będzie. Zielona łopata yy, szybkości. Dobra. <laughs> Dobra, jest. Yy, aha, muszę dwa razy? Nie. O! O, o kurde, możemy mieć pięćdziesiąt pięć tysięcy. <laughs> Nice! Ile tam muszę zbierać? dziesięć tysięcy, żeby przejść dalej na kolejną strefę. To jest żaden problem dla mnie w chwili obecnej. Żaden problem. Zbieramy sobie. Proszę bardzo, jak to szybko leci. W ogóle co to jest za prezencik? Aha, że po prostu prezenty będą na serwerze, mi się wydaje. Niech będzie, póki co hajsik jest dla mnie. Niestety nie ma chyba pieniędzy razy dwa, jakby nie patrzeć na to, więc będziemy musieli sobie poradzić jakoś z pieniędzmi razy jeden. O, odblokowaliśmy nową strefę. Dzięki serdeczne, gro. Czy ja mogę stąd? A, mogę sobie pójść po prostu stąd. <laughs> Dobra, mogę w ten sposób zrobić. Spróbujmy teraz sprzedać. Gdzie jest sprzedaż? Tu jest sprzedaż. Ile dostaniemy za tam dwanaście tysięcy niecałe? trzy, trzy, cztery, siedem, no prawie pięć tysięcy dostaliśmy. Ehm, tu jest kolejny sklep, jeśli byśmy chcieli. Co tu jest teraz? Tu jest wejście, tu są co? Są pewnie kolejne zadania. Tu ktoś śpi. Tak, to są zadania. Dobra, na razie zadań nie chciałbym za bardzo ruszać. Na razie chciałbym się najbardziej skupić na robieniu tego. Właśnie, bo tu są, tu jest lepsze jajko. Za pięćset możemy kupić takie jajko. Co pewnie dawa, będzie mi dawało zdecydowanie lepsze rzeczy. Yy, więcej zbieramy oczywiście śniegu. Yy, kolejna strefa jest za siedemdziesiąt pięć tysięcy. Ale skoro już tu jesteśmy, a ja chciałem kupić sobie jedno jajko za dwieście robuxów, więc bardzo chętnie oczywiście to wykorzystam. Również, moi drodzy, chciałbym taką małą rzecz w trakcie, jak sobie to otwieramy, do was oczywiście napomknąć. Jeśli ktoś z was tworzy gry w Robloxie, czy nawet nie tworzy gry, a umie robić, nie wiem, animacje, modele, skrypty, czy cokolwiek takiego, to dajcie znać w sekcji komentarzy, a może znajdziemy coś ciekawego, w sensie może uda zrobić się jakąś fajną wspólną grę. Cztery razy... Yy, cztery śniegu zbieramy, przepraszam, zbieramy cztery śniegu i do tego, aha, i on ma jakiś poziom, a nie, on ma freeze poziom pierwszy. On zbiera cztery i dziesięć procent snow conversion, eee, czyli dostaliśmy tego najsłabszego, kurde, kupię jeszcze jednego. Sorry, możemy mieć chyba świętą trójcę, jeśli chodzi oczywiście o pety, więc zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy i... Nie pogodzę się z tym, jeszcze jeden, jeszcze jeden, chociaż niebieski, chociaż tego niebieskiego bałwana, chociaż tego niebieskiego. Ale nie pogodzę się inaczej, chociaż niebieski, żeby był. Uwaga. Jest! Dobra, chociaż tyle się udało, Jezus. Uff, chociaż tyle. cztery i dwadzieścia. Dobra, niech będzie. To zakładamy go. A możemy mieć cztery pety? Nie. W ten sposób. Dwa pety założone. O! Działa! Witam serdecznie. Dobra. Robimy sobie i kręcimy. Co to było dziwnego? Jakieś takie dziwne efekty się za mną pojawiają. Nie wiem, czy tak powinno być. Wydaje mi się, że tak powinno być. Możemy też w ten sposób robić.
Tak, gra ewidentnie nie widzi problemu, żebyśmy również robili to w ten sposób. Ale chyba chodzenie jest zdecydowanie lepsze. Więc musimy uzbierać teraz siedemdziesiąt pięć tysięcy. Teraz no w sumie to mniej, bo teraz już dwadzieścia tysięcy mamy, więc pięćdziesiąt pięć tysięcy śniegu, żebyśmy byli w stanie zrobić. O kurde, jaka kula wielka. <laughs> Byłbym w stanie całe osiedle ją wywalić. Nice, proszę bardzo, pięknie po prostu, cudownie, cudownie, uwielbiam. Także, jeśli mamy już chwilę dla siebie i możemy chwilę pogadać, to ja bardzo chętnie oczywiście dowiedziałbym się, czy macie jakieś umiejętności i czy robicie jakieś gierki, bo oczywiście można to bardzo fajnie wykorzystać. Również jeśli posiadacie jakieś grupy na Robloxie, które mają już jakieś gry albo coś takiego, to dajcie znać. Myślę, że linku nie wklejcie w opisie, ale na pewno jesteście w stanie wkleić nazwę grupy, więc myślę, że po nazwie grupy jestem w stanie bardzo łatwo to zobaczyć i, i zobaczyć, kto jest po prostu właścicielem grupy, czyli wy. <laughs> To będzie, myślę, najprostsze z tego wszystkiego do zrobienia. Ej, tak w sumie jak tam mieliśmy już dwadzieścia tysięcy, tak uzbieram cały pasek, czyli uzbieram pięćdziesiąt pięć tysięcy, to uda mi się odblokować całość i to będzie całkiem spoko. Także jak macie jakieś gry również, to oczywiście dawajcie znać w sekcji komentarzy, może robicie naprawdę fajne gry. Chciałbym, żeby to polskie community trochę bardziej ożyło na zasadzie, żebyśmy też robili nasze dobre jakieś polskie gry. Mamy Wiedźmina na przykład, tak? To, to nie jest poziom Robloxa, ale, ale dalej to nie znaczy, że ktoś nie może robić bardzo fajnych gier na Robloxie, a patrząc na to, jak Roblox się rozwija, to myślę, że warto coś takiego wspierać i warto coś takiego oczywiście pokazywać, więc... Ym, dawajcie znać w sekcji komentarzy, bardzo chętnie oczywiście się dowiem. Zostało nam ostatnie dziesięć tysięcy, biorąc pod uwagę, że zbieram całkiem szybko. Jak tam wygląda ten progresik? Szkoda, że nie ma na górze takiego właśnie paska po progresu. To byłoby bardzo przyjemne. Jeśli chodzi o pasek progresu, ile już zebraliśmy do kolejnej strefy. Ja i tak uzbieram całe. E, za całość tego dostanę, uwaga, teraz robimy obstawienie. Stawiam, że w okolicy mm, niecałych dwóch tysięcy. Niecałych dwóch tysięcy, coś takiego. Jakoś mniej więcej coś takiego. E, sprzedawanie jest tam i jeszcze potrzebujemy trochę ponad tysiąc. Czy to naprawdę się tak idealnie odblokuje? Nie, minimalnie nam braknie. O, jest maksimum. Dobra, uwaga, mówiłem niecałe dwadzieścia tysięcy. dwadzieścia dwa tysiące, no to już pozytywnie, pozytywnie muszę przyznać szczerze mówiąc. Aha, muszę, <laughs> muszę ukleić nową. Dobra, proszę bardzo. Kleimy, kleimy, kleimy. Zaraz powinno być zrobione, bo tam widzę, że już pasek jest, paska jest końcówka dosłownie. Cyk, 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 nie wiem ile tam jest, dziewięćdziesiąt sześć procent, dziewięćdziesiąt osiem procent? Ciężko mi stwierdzić, ale już tego paska prawie nie widzę. Dobra, zaraz powinien wyskoczyć komunikat. Uwaga i jest! Dobra, proszę bardzo, kabina. Nowe. Dobrze, to sprzedajemy w takim razie naszą... A, muszę sprzedać kulę. Trzeba stanąć w miejscu. Ja nie pamiętam nigdy tego, że trzeba stanąć w miejscu, żeby cokolwiek sprzedać, ale niech będzie, to nie jest większy problem. Aha, tam? A tu jest kolejny quest, no to była też duża strefa do tego. Tu jest sklep. Mhm.
Dziękuję serdecznie za powiadomienie. Icicle Egg. Za ile? Za pięć tysięcy złota. Dobra, zaryzykujmy z jednym, zaryzykujmy z jednym. Nic pewnie ciekawego się nie trafi, znając szczęście. Horned Ice Monster. Horned Ice Monster. To jest chyba ten za osiemnaście i pół procent. Tak, i on ma cztery i dziesięć. Ej, to już działa jak bałwany, jest rzadki, więc wymieńmy jednego bałwana na jednego tego wspaniałego peta. Mniejszy jest troszkę, ale niech będzie. Co tu jest znowuż za kwestia? Możemy tu glutki zebrać. Do czego mi te glutki? Aha, bo te... Możemy to do skinów potem wykorzystać, jeśli byśmy chcieli. Tutaj też nie ma nic ciekawego. Na dachu... Na dachu są kolejne glutki. Czy są tutaj właśnie jakieś takie sekrety? A tu nie mogę wejść, bo tu jest kolejna strefa. Dobra, wszystko jest jasne. Yy, teraz tak, na kolejną ile będzie? Z pięćset tysięcy? <laughs> pięćset tysięcy oczywiście. Już te niektóre rzeczy mam w głowie. A tu jest sprzedawanie śniegu, to nie. Tu jest Lumi, dobra, w takim razie... O! Naprawdę? Dobra, zebrałem. <laughs> Ile mamy w ogóle? W sensie, czy za piętnaście jestem w stanie cokolwiek kupić, szczerze mówiąc? Yy, nie, muszę mieć przynajmniej sto coś. Dobra, zobaczmy, co jest w sklepie. Buty mamy oczywiście najlepsze. Yy, te tutaj będą zdecydowanie gorsze. Jeszcze mam, nam maksymalną wielkość zmieniają. Więc buty nie musimy, w buty nie musimy inwestować. Za milion jest złota łopata, czyli całkiem drogo, muszę przyznać. Tutaj mamy za osiemdziesiąt osiem tysięcy Futuristic Shovel, które jest, no, daje nam bardzo dużo do przodu, szczerze mówiąc. E, chwila, zobaczmy, jak to wygląda. osiemdziesiąt osiem tysięcy za plus pięć i czterdzieści siedem. A jeśli chodzi o rękawiczki, pięćset tysięcy są najdroższe. E, wcześniejsze osiemdziesiąt osiem plus trzy, plus jeden plus trzy. To zdecydowanie wolałbym kupić łopatę. Zdecydowanie wolałbym wo- kupić łopatę, bo wydaje mi się, że to będzie lepszą inwestycją. dwadzieścia siedem i pół za to. Collect amount, czyli byśmy szybciej wydobywali. E, dobra, no to musimy w takim razie pozbierać trochę. Tylko gdzie będzie najlepsza strefa? Chyba tu na dole będzie najlepsza strefa do zbierania. Tak mi się przynajmniej wydaje. Więc w sumie jeśli bym z tego jajka trafił, mm, to za pięć procent albo pół procenta byłbym w stanie mieć lepszego peta. Ale na, na razie nie jestem w stanie mieć większego peta i lepszego peta. E, czyli teraz tak, zbieramy ile? pięćset... A chwila, mogę odblokować wcześniej? Mogę odblokować wcześniej tą strefę? W sensie, mógłbym, <laughs> jeśli bym oczywiście chciał, bo zbierania tutaj, musiałem teraz nazbierać bardzo, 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 bardzo dużo, żeby cokolwiek zrobić. Właśnie, czy pieniądze w ogóle mi się zwiększają? Nie, dalej jest dwanaście tysięcy za tego, za dziewięćdziesiąt dziewięć coinów. W sensie za dziewięćdziesiąt dziewięć robuxów, Boże jedyny, za dziewięćdziesiąt dziewięć coinów, co ja bredzę totalnie w tym momencie. E, bo tak, to jest pierwsza strefa. A ile jest w ogóle stref wszystkich? Czy ja mogę zobaczyć? Mm, aha, Slippery Slope, czyli to jest ostatnia strefa. Ej, to...
To jest totalnie ostatnia strefa. To ja sprzedaję to w takim razie. I idziemy na ostatnią strefę, moi drodzy. Ja wiem, że w czasie bym ją odblokował, ale ja chcę wam oczywiście wszystko pokazać, żebyście wiedzieli, czy coś się w ogóle opłaca odblokowywać. Więc jesteśmy na ostatniej strefie, gdzie jest złote jajko. Hmm, hmm, hmm. I możemy za glutki je otworzyć. Ile kosztują glutki? Mała paczka glutków. sto robuxów, jak najbardziej. Bierzemy sobie glutki w takim razie. Mała paczka. Poproszę. Kupujemy, kupujemy złote jajo. Uwaga! Puf. Golden Snowman. Nie wiem, czy to jest chyba, naj, chyba najgorszy, znając szczęście zazwyczaj. Tak, <laughs> to jest najgorszy. E, Golden Snowman daje nam plus trzy, więc dalej gorzej niż nasze pety. <laughs> Czy możemy tutaj w sklepie dostać w ogóle lepsze rzeczy? Nie, to też jest za milion. Czyli wszystkie sklepy zawierają w sumie to samo, czyli strefy nie są aż tak ważne, tylko potrzebujemy większych stref, żeby mieć większe, większe pola do zbierania śniegu, plus potrzebujemy większych... Kolejnych stref, żeby robić oczywiście zadania, bo tu na przykład jest Bernard, który mógłby dać nam zadanie. Tu są też glutki. Wow, są trzy duże strefy do zbierania. Wow! Czyli całkiem nieźle. No i tu jest oczywiście więcej glutków, bo tu pewnie gdzieś pomiędzy budynk... Aha, myśleliście, że się ukryjecie. Pięć glutków, proszę bardzo. Tu widziałem już kolejne glutki, jak się wejdzie na to. Tutaj cyk, cyk, proszę bardzo. To jest sprzedaż śniegu również. E, co tu jest? Mogę to włączyć? Tu ktoś śpi. Pingwin! Aha! Czyli kolejne zadanie z pingwinem. Tu są glutki też schowane za murkiem, cyk. No i w ten sposób jesteśmy w stanie uzbierać na lepsze pety, czyli tak, tu się bardziej opłaca, jeśli chce się zainwestować w pety. Tu widzę też razy dwa, tu w jednym i tu w drugim miejscu, cyk. I możemy... I tu znowu się pojawiły, czy mi się wydaje, czy one są na szaro? Nie, one są na szaro, czyli jeszcze się respią. Ale tu są na przykład schowane kolejne, pewnie tu za budynkiem gdzieś też będą. Aha, proszę bardzo. No i tyle, i w sumie już mamy piętnaście, czterdzieści zebraliśmy tu dosłownie w moment. Możemy sobie tu nazbierać jeszcze trochę śniegu, żeby kupić e, jakieś lepsze rzeczy. Chociaż biorąc pod uwagę, że dostajemy dwadzieścia coś, dobrze mówię, dwadzieścia coś tysięcy? sto tysięcy śniegu już uzbieraliśmy w tym momencie, bo dostałem badge'a, więc całkiem nieźle. Ale biorąc pod uwagę, że za cały plecak, który uzbieramy, dostajemy w okolicy dwudziestu dwóch tysięcy, to musiałem teraz uzbierać chyba ze dwa takie, ze dwa, czy prawie... Chwila. Raz, dwa i pół plecaka całego, no powiedzmy, że to jest plecak, tak, okej. Pojemności naszej, o może bardziej w ten sposób. Musiałem uzbierać dwa i pół, żeby w ogóle móc kupić tą najlepszą łopatę i to nie tą najlepszą, najlepszą, tylko tą za osiemdziesiąt osiem tysięcy, a nie tą za sto tysięcy robuxów, więc... Robuxów? <laughs> Z pieniędzy oczywiście, waluty. Ja już totalnie bredzę czasami, totalnie bredzę, jeśli chodzi o to. Ale spokojnie, nie zwracajcie uwagi na mnie, to jestem po prostu standardowy ja. Ale tu można naprawdę ładnie pozbierać, jeśli te wszystkie pety ma się tak jak mniej więcej ja mam w tym momencie, chociaż nie trzeba nawet ich mieć, jak widać można mieć darmowo, tak jak mamy tego jednego mniejszego peta, to też można całkiem nieźle podziałać, ale no kulę mamy ogromną. Kula jest naprawdę fenomenalnej wielkości. pięćdziesiąt trzy tysiące, a I za każdym razem trzeba oczywiście... Chwila, czy jak ja będę klikać... Nie, czyli mogę klikać tylko raz. Jak kliknę raz, to potem już nie jestem w stanie zrobić. Czy moje glutki się już zrespiły? Nie, glutki się jeszcze nie zrespiły. Ale można pójść też tutaj, na tą większą strefę i na większej strefie też po... Aha, było w rogu. <laughs> Nawet nie wiedziałem. Wcześniej nie zauważyłem totalnie. Można też, widzę, jakimiś skrótami spadać do wcześniejszych. Powiem wam, że podoba mi się takie wspinanie się na górę na zasadzie, ym, nie wiem jakby to powiedzieć, króla wzgórza, na zasadzie o, jestem najlepszy, pnę się w rankingu. O, powiedzmy bardziej w ten sposób. Zazwyczaj się idzie w dół, w dół, w dół, w dół. A tutaj jak widać nie. Albo po prostu w jednym kierunku się idzie, po jednej płaszczyźnie. O, w ten sposób. Ile mamy? dwadzieścia jeden tysięcy. Kurde, no jest, jest całkiem sporo do zbierania. Za sześć minut będziemy mieli e, wspaniały prezent do zebrania, oczywiście od gry. Pyk, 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 pyk. Warto jak najbardziej tutaj chodzić po wszystkich tych strefach, jak najbardziej powiększać naszą, naszą kulę, skoro i tak wracamy do sprzedaży. Nie ma też, widzę, przycisku do szybkiej sprzedaży, więc z jakiegoś powodu również jest to zrobione. Cyk, cyk, cyk. No i jeśli chodzi o y, naszą łopatę, to moglibyśmy kupić tą futurystyczną, albo moglibyśmy kupić te futurystyczne rękawice, ale jest tu całkiem, całkiem sporo do zbierania, jeśli byśmy oczywiście chcieli. Ja dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Jeśli wam się podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, będzie mi bardzo, ale to bardzo miło. Pierwszy link w opisie kieruje do Eneby, gdzie możecie kupić tańsze karty do Robloxa, czyli tańsze po prostu Robuxy do ładowania, ale również tańsze gry. Dziękuję serdecznie, do usłyszenia, link do gry w opisie. Trzymajcie się, no i cześć!